Jakim stylu.
No. Pokaż, co potrafisz. Pokaż, z jakiegoś kraju jest. Białego orła bielika. Na niemieckim strumyku przeprawiasz się. Maryśka, pokaż, co potrafisz.
No, no, to było trudne niesłychanie. Naprawdę. Wyczyn nie lada. I teraz normalnie. I co? A teraz dalej. Teraz w krzaki.
Marysia, pozdrów wszystkich.
<laughs> Za pozdrowię.
<laughs>
Nikogo nie będę pozdrawiać.
Marysia, pozdrów wszystkich.
Nikogo nie będę pozdrawiać. W pokrzywach jestem.
Przeprawiaj się, pokaż.
Jestem w pokrzywach po kolana.
I co robisz?
<laughs> Po prostu. Brnę dalej, nie wiem.
Szukamy szczawia.
Rodzaju męskiego czy żeńskiego?
To jest rodzajem żeńskim czy męskim?
Szczaw.
Tak.
Szczawia. Szukam. No gdzie tam idziesz?
Żabiu.
I teraz zabłądziłaś już znowu.
Nie, czy teraz geradeaus Przez busz.
<laughs> Grada.
Der Busch. Der Busch. Der Busch. Der Busch.
Geradeaus.
Der Busch. Gisela.
Weiter.
Oj, dawaj, dawaj.
Name Abschied. Tschüss.